No, już chyba trochę tutaj siedzę. Wezmę wodę z półek w sumie, tylko żeby nikt nie zobaczył. Dobra. To zaraz, gdzie cyrk? To ile ja tu spałem? Przecież nie mogli wybudować galerii tak szybko. Nie wiem, co się stało. Dobra, miałem iść do, do szkoły chyba, już nie pamiętam. To pojadę na mojej deskorolce. Nie, nie. Piąć. Zaraz, czy ja coś tutaj widzę? No nie, zabarykadowane. Może pójdę na tyły. Dobra, deskę tutaj zostawię. Dobra. Pójdę tam na tyły trochę to zajmie. <laughs> To też zabarykadowane. A nie, chyba mogę się przecisnąć. Dobra. A! A, lekko się... A, no teraz lekko się ten obtarłem. Dobra. Przeszukam tą szkołę. Tylko światło słoneczne lekko jest. Do... Klasa pusta. A, widzę, już nie działają. A, co to się przyczepili pewnie ktoś. Jak był tu kiedyś. Tutaj, tutaj są te deski przy, przyczepione. Szafka otwarta, rozwalona chyba. Dobra. Zaraz. Dlaczego tu działa światło? Co? Przecież to może być zasilane tylko przez człowieka. Może robotnicy tu byli chyba dawno. Pójdę tutaj może. Hmm. Pójdę tutaj. Zaraz, Róża! To ty, Róża?
Yy, a kim ty jesteś?
No to ja, FiGSuper, nie pamiętasz mnie?
A, FiGSuper. Mhm, hej.
Czy, słuchaj, masz takie dziecko Stitcha?
Yy, mam, mam. A, a, a co?
Dobra, spotka spotkałem je. Do, oddałem je policji. Mam nadzieję, że e, policja chyba się nią zaopiekowała.
Mm, też mam nadzieję.
Chyba nie wiem, gdzie ona zaginęła. Dobrze, mam wodę akurat. Widzę, że masz jakieś jabłko. To jest twoje ostatnie jedzenie?
Tak, tak. Y, no, szukałam więcej po stołówkach.
Dobra. O, widzę, że tutaj, od, tutaj widzę, że to jest po prostu trzeba...
To nie było.
To jest takie specjalne kable podłączyłaś, żeby to, żeby to działało, tak?
Tak, tak, dokładnie. I ja czasami tam rysuję, no bo zost- y, zostały mi tam ręcznik od...
A na, na meblach rysuj, na meblach rysujesz?
Tak, tak, czasami ta, na, czasami na meblach, czasami na ręcznikach.
No, dobra.
No.
Hmm. No, i też podłączyłaś tamto.
O, no, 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 i ja podłączyłam, no, ale było bardzo trudno.
A tamte światła już są rozwalone, tak?
Długo.
Tamte żarówki inne?
No, po prostu gdy siedziałam sobie i jadłam jabłko, no bo miałam jeszcze kilka tych jabłek, To wtedy ym, usłyszałam jakieś puknięcie. Ja myślałam, że to tylko wiatr. No i okazało się, że to był wiatr, bo wtedy nadeszła taka wichura, powiem ci. Ty też widziałaś, nie?
Widzę.
Widziałeś w tych pogodynkach, żeby miały być, nie?
E, no...
Ja tu miałam,
Zaraz, a to było z... ile? Niedawno?
nie wiem, trzy dni temu?
Z, zaraz, a kiedy, kiedy złożyli cyrk?
Y, cyrk?
No.
Y, a, cyrk! No wiesz co, ja mało wychodzę na dwór, tam na dwór, bo tam ciężko się przecisnąć, bo zabarykadowałam, nie?
Mm. Dobra, mam nadzieję, że ten demon się nie pojawi.
Znaczy się już było, ale... A, i y, ten cyrk już chyba dwa dni jest zamknięty?
Zaraz, ale jak tak szybko wybudowali galerię?
Galerię? A, galerię, tak?
No tam w miejscu cyrku.
No wiesz... Co? Co? Tam żadnej galerii nie ma. Jak?
Ej, słuchaj, jestem trochę głodny. Masz tu jakieś jeszcze jedzenie gdzieś na przykład na stołówce albo gdzieś?
Y, czekaj, czekaj. Y, powinno gdzieś być. Schowałam sobie na zapas. Y, dobra, za chwilę przyjdę. Muszę zobaczyć.
Dobra. Hmm, no to poczekam na różę. Hach. No. Dobra, pójdę. Zaraz ten demon tutaj jest! Nie! Nie! Co jest? Chyba światło go odstrasz... Co się stało? E... Chyba on zniknął. Mam nadzieję, że on nie powróci. Dobra.
Hmm.
Poczekam, aż róża przyjdzie może. Dobra, pójdę zobaczyć na, na dwór, czy coś tu jest tam.
Hmm.
Hmm. Róża, róża?
Dlatego tak mało wychodzę na dwór. Byłam y, tamtędy, bo jeszcze zauważyłam tam obok taki ogródek z jabłkami, jakimiś pomidorami. A wiesz, ty pewnie nie znasz. Tam dalej, dalej trochę, tam na polu bardziej.
No tak, a w ogóle, a ty nie zostałaś złapana przez tego demona w cukierni?
E, no, przyniosłam jedzenie. A, no wiem, właśnie zapomniałam ci powiedzieć, tak się stresowałam. Tylko, y, jakiś, widziałam, jak demon nagle z, pojawił się na ulicy i zniknął. Po prostu
Ale nie, wtedy jak ty poszłaś do mnie po babeczkę czy po coś, nie pamiętam.
tak, tak, po jedzenie i gdy wracałam.
A to wtedy ty byłaś w tej cukierni i ty nie wracałaś, ty, ty krzyknęłaś, coś takiego, nie pamiętam dokładnie.
Co?
I ty uciekłaś tyłami?
Yy, no tak, uciekłam tyłami. No i
A potem widziałaś tego demona na ulicy, co opowiadałaś, czy co?
tak, tak. Yy, po prostu ja wracałam tędy, tam gdzie, tu gdzie jest wejście, wracałam. I nagle, y, gdy się obróciłam, bo mi y, spadła babeczka z cukierni i gdy się podniosłam, to...
A bo zdążyłaś kupić tą babeczkę, tak?
Nie, jak to kupić?
Co?
Została opuszczona ta babeczkarnia? Tak można.
To cukiernia?
Ta cukiernia, no.
Cukiernia?
Bo, ponieważ e, E, babeczki, podobno ktoś dostał tu zatrutą babeczkę.
No.
<laughs>
A po, potem jak wysz, wyszłaś ze szkoły i, w ta, i, w, i potem poszłaś po babeczkę, tak?
Tak, y, nie, nie zostało tam z pięćdziesiąt babeczek. Jeszcze, wiesz, tam z tyłu na magazynku.
Tak, no.
No, zostało jeszcze tam kilka babeczek. No i gdy wracałam z tymi babeczkami...
I słuchaj, a wiesz, że demon jest zmutowany jakiś, jakoś dziwnie?
Zmutowany! A, no tak, ale ja widziałam go chyba w innej postaci. A jaki on był? Jaki on był?
Ten demon tej nauczycielki. Nie wiem, czy...
Mhm. A jak on wyglądał po mutacji?
Miał, miał jakieś dziwne, no... Jakieś dziwne takie skrzydła.
Mhm, okej. I coś jeszcze?
Jakieś oczy się mocno zmieniły.
A, oczy. Mhm. Ja go widziałam zwykłego, bez żadnych skrzydeł, tylko z oczami jakimiś dziwnymi. Ale skrzydeł absolutnie. Nie było żadnych skrzydeł.
Dobrze. Róż, e, róża, a... Wiesz o tym, że... Bo mu opowiadałem ci chyba, jak byłem w tej szkole, tak? I uciekałem przed nauczycielką, coś takiego.
Tak, tak, ale potem jakoś zadzwonił do mnie telefon i nie dokończyłeś mi o tym. Chyba, bo nie pamiętam.
No, nie już...
Ja już tu siedzę z dwa tygodnie?
Już dalej.
Nie no, tydzień. Nie wiem, ile tu siedzę.
Tu ile ja spałem? Nie wiem, ale... Dobra. Mm, to...
Mm, no, to co teraz?
Słuchaj, e, tutaj, no... W tej szkole właśnie to się wszystko działo, więc...
Aha.
Pewnie dlatego ten demon był tutaj zmutowany.
Ej, a czemu? Ej, ty też zauważyłeś, że za oknem coś się... Czekaj, poruszyło chyba. Ej, mm, chodź, chodź, pokażę ci, gdzie to było. O, tam, widzisz ten... Ym, od przedszkola, od zaczęcia pod, pod przedszkola, y, ten y, trzeci pasek, ten tutaj. Tam y, po prostu jak byłam przy tym, tam już miałam wychodzić, to mi spadło jabłko do tyłu, nie wiem, jak to się stało, obróciłam się, podniosłam i zauważyłam go, no i, no i z, nagle znikł i ja już teraz nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, a to tu by, e, robotnicy już dawno, po, e, jak się to rozbierali, to powiedzieli, że jednak nie rozbierają i tego nie rozebrali?
Nie, to nie było tak. Chodź, chodź, chodź tutaj ci opowiem.
N- nie, czy demon coś zrobił?
Chodź na chwilę tutaj. Tu jeszcze zostało. To było tak. Ja siedziałam sobie tam koło szafek, tak sobie szukałam, przebrałam w tych szafkach i przyszli oni. Zapytali się, co ja tu robię. Ja powiedziałam,
A pewnie znowu robotnicy, bo tam e, co jakiś czas chodzili, tak?
tak, ja powiedziałam, no wie pan, ja powiedziałam im, ja tu sobie po prostu siedzę, bo nie mam domu. Oni powiedzieli, no dobra, i po prostu się odwrócili i zaczęli rozbierać i powiedzieli mi, że mam stąd wyjść, a potem jak y, miałam iść do dyrektora, To, tam do y, miejsca, gdzie jest dyrektor, bo może tam było jakieś jedzenie, bo wiesz, jak to dyrektor nosi te słodycze, jedzenie.
Hmm.
No to jest, y, szukałam, szukałam w tych słodycz, w tych, tych i...
I teraz słyszałem, jakby coś się obróciło.
Y, co? Co gdzie?
A widziałem, jakby coś się obróciło i lekko coś tam ruszą.
Dobra, czekaj, y, mam klucze, bo zauważyłam jeden klucz. O, chyba do tego, za kluczem jest. No, no i to było tak.
Dobra. To może... Ej, znowu coś tam widziałem, jakby się coś przewróciło w sali y, muzycznej.
Co? Gdzie? Dobra, czekaj, szybciutko dokończę i już ci ten. No i robotnicy nagle, jeszcze nie było za, zabarykadowane, ja patrzyłam tam z dyrektora, że miałam iść i tam jest taki róg z szafkami, nie?
Tak.
Ja tak spojrzałam i oni coś tam robili i nagle się odwrócili, zobaczyli coś i uciekli. No i do, do tamtej pory nikt już nie przyszedł do tej szkoły, żaden pracownik.
Okej.
No i, no i tak to było. Ej, chyba drzwi się od tego miejsca odkluczyły, czekaj.
No właśnie, ej, ej, coś jakby się przewróciło znowu w sali muzycznej. Pójdź tam, sprawdzić, Róża.
Dobra, sprawdzę.
Dobra, mam nadzieję, że nic się nie stanie. Halo, Róża. Róża. Ej, demon! Nie! Uciekam! Dobra. Słuchaj, demonie. Wiem, że to ty, nauczycielko.
A skąd o tym wiesz? A może to nieprawda?
Wiem, że to prawda, nauczycielko. Słuchaj, pamiętam, wiem, że chcesz się na mnie zemścić. To światło... Chyba to, to światło jakby się lekko wyczerpało, jakby... Czekaj, co się właśnie stało? Mam nadzieję, że ten demon tutaj nie wróci. On może chyba tutaj się teleportować jakoś, nie wiem. On wrócił! Co jest się stało? O, przeszedł przez to! Uciekam!
Ech, wiem, gdzie, gdzie jest Róża? Gdzie jest Róża?
Dobra, to jest mo... Dobra! Wylewam na nią e, środek chemiczny, chwytam i wylewam na nią! Piu! Wylane!
Ech!
Trafiona! Trafiona! W głowę chyba dostał ten demon. Chyba, chyba dostał w głowę.
Gdzie jest Róża?
Dobra.
Gdzie ona jest? Ty mi powiedz.
Muszę to zakończyć.
Czekam na to. Czekam.
Idę walczyć, id, muszę zawalczyć z nim. Chyba wiem, jak go pokonać.
Czekam. Czekam.
Wiem chyba czego... Tak, wiem, co, co mogę zrobić. Wiem chyba... Wiem, na co była ona uczulona, ta nauczycielka. Przypomniało mi się. By, znalazłem to kiedyś. Zaraz Róża?
Co?
Róża, to ty?
Mm, tak.
A co to ty robisz?
Ja? Ja nie wiem.
Tak.
Nagle coś za, za, no teleportowało się przede mnie. Zniknęło i jak się teleportowało przede mnie, uderzyło mnie y, takim dziwnym skrzydłem chyba, no, w głowę.
Tak.
I ja nie wiem, co to było, chyba demon. Jestem taka spokojna, bo ja już nie wiem, co się dzieje. To mnie uderzyli, ja już nie wiem. Nie wiem, co, co, co ja mam robić teraz w tym momencie.
Ej, słuchaj, słuchaj, bo prezydenta nie ma, może coś znajdziemy w aktach prezydenta, tam w papierach.
Hmm. Jak to prezydenta nie ma? Czemu?
No,
Ale przecież jakoś trzy dni temu był tu prezydent i spotkał.
no, wyjechał, dostałem na...
Jak? Gdzie, gdzie wyjechał?
Na telefonie dostałem powiadomienie, że byłam takie aplikacje o, o takie, o taką jakby wiadomości, no i dowiedziałem się, że wyjechał, no i tutaj go nie ma, więc możemy posprawdzać.
Mm.
Zapomniał zamknąć drzwi. Ale słuchaj, co to za przycisk?
Czekaj, czekaj. Gdzie?
Za tym filarem muszę go dosięgnąć, czekaj.
E! O! Ho! Czekaj. Gdzieś tu.
Sprób spróbuję go dosięgnąć. Dosięgnąłem go!
O, jest!
Co się stało?
Szybko chodź.
Wskoczyłem tutaj. Dopiero wchodzę po tej drabinie.
Dobra, chodź.
A.
Ej, czemu tu jest, są pieniądze? Przecież on powiedział, że nie znamy jego tajemnicy zarabiania pieniędzy.
No, ej, to jest jakieś nielegalne.
Ale czekaj, czekaj. To są fałszywe pieniądze!
Zaraz to może on drukuje i je wydaje tak.
Ja chyba wiem, co się stało.
Drukarka się włączyła. Ej, słuchaj, słuchaj, Róża.
O nie. Ja chyba wiem, jak coś...
Tutaj są, jest jakaś nauczycielka.
Sprawdź.
Hmm. To jest trochę podejrzane.
Mm. Skąd wiesz, że jestem nauczycielem?
Co?
Co, co, coś się stało?
Róża, słyszałeś to?
Ale co?
To jest nauczycielce i pisze, jest demonem. To ja, nauczycielka, napisałem ten papier. Co?
Czekaj, czekaj, daj mi tą kartę, daj mi tą kartę, powiedziałam.
Co? Ona zniknęła! Ta karta.
Gdzie, gdzie? Czekaj.
Dobra, że ja stąd uciekam.
No, czekaj!
Mam nadzieję, że demon się zaraz nie pojawi gdzieś.
Szybko wracajmy do tej szkoły. Musimy wszystko przeszukać w tym, u tego dyrektora. Może on coś wie na temat tego.
Nie, on na pewno nie wie. On, on ją zatrudnił, on... Zaraz... Sprawdźmy, czy dyrektor ją zatrudnił.
Ej, czekaj.
Zaraz... Co się stało?
Czekaj, czekaj. Ale te, czyli ten dyrektor...
Zaraz, co się stało? Co?
Pamiętasz, pamiętasz jak mi mówiłeś chyba, nie wiem, jakoś trzy tygodnie temu?
Chyba coś się opętało.
Co?
Róża!
Mnie?
Światło się coś włączyło jakoś. Co się, co się stało? Na górze się włączyło też?
Ej, co się, co się dzieje?
No, dobra, sprawdźmy.
Nagle tam się światło...
Zaraz dyrektor jej zatrudniał.
Czekaj. Ej, znalazłem jakąś kartkę, czekaj.
Dyrektor jej zatrudniał.
E, czekaj, czekaj, znalazłem jakąś kartkę. Mm. Ej, czekaj, to chyba o tej nauczycielce, czekaj, przeczytam. To ja, pisze wasz były dyrektor.
Zatrudniłem tu nauczycielkę, która próbowała zmusić mnie, żebym opuścił to stanowisko. Nigdy nie miałem odwagi, żeby ją zwolnić. Ona uczyła klasę, w której uczył się chłopak w niebieskiej bluzie i słuchawkami. Uparła, uparła się na niego i próbowała go za każdej siły coś z nim zrobić.
Ej, dlaczego papier jakby wyparowuje z twojej ręki? On w, w, wyparował?
Co? Co? No, nie wiem.
Dobra, Róża, chodź, mam kryjówkę!
Ale pamiętam, to był jakiś wpis jeszcze, dwa słowa były.
Róża, mam kryjówkę, chodź, szybko, biegnijmy. Róża, słuchaj, ja, ja mam pewną kryjówkę.
Ej, ale czekaj, czekaj. Ty wcześniej mówiłeś mi o jakimś drugim dziecku? O jakimś, o jakiejś dziewczynce mówiłeś.
Przecież ty, ty mów, y, o sti, y, dziecko za przebrane za Stitcha, to jest twoje dziecko.
Nie, nie, mówię o tej drugiej. Jakiejś...
Ty mówiłaś o niej, to jest twoje dziecko.
Nie, o, nie, nie o tym Stitchem, tylko w tej biało-czarnej bluzce mówiłeś.
Mówiłaś to. Chyba nie. O tej drugiej, o jakiejś. Ty, ty coś mówiła, ja nie mówiłem nic o tym.
Mówiłam coś o niej, ale...
No, mówiłaś, ale...
Mu...
Mówię, co?
Czekaj, czekaj. Co ja o niej mówiłam? Bo ja już nie rozumiem.
Ja już nie pamiętam też.
Czekaj, ja chyba...
Dobra, Róża, słuchaj. Tutaj mamy tajną kryjówkę.
Ja cię kręcę.
Tutaj jest zapas jedzenia. I tutaj, e, tutaj był Stitch ostatnio. Nie, ja potem mi policja go zabrałem.
Aha, czyli poli... Ale kto go wziął?
Właśnie dałem policji, żeby pojechała, żeby, żeby wzięła i zaopiekował się.
Ale ty nie, ty, ty nie czytałeś gazety, tak? Ty chyba czytałeś. Czytałeś czy nie czytałeś gazety?
Dobra, policjant się stał demonem, a ta, ten, ten Stitch uciekł.
Czekaj, czekaj.
Dobra, zostań tu, Róża.
W, czekaj, czekaj, poczekaj. W gazetach pisali, że policjanci mogą być nieprawdziwi. Czy ty serio dałeś policjantowi moje dziecko?
Dobra. Ale słuchaj, to było pra- to był prawdziwy policjant.
Mam nadzieję, bo inaczej...
Słuchaj, ja widziałem podrobione, podrobionego kiedyś, a to było dawno. No to było bardzo dawno, jak wiele lat temu, po tym jak była szkoła. No, no i wtedy widziałem podrobionego policjanta i on nie miał takiej dobrej odznaki. Takiej do, dobrze, aż taki idealnie ten.
Czekaj, czekaj.
To był oryginalny, spokojnie. On potem ktoś go opę, opętali go potem.
Ej, ej, znowu mi się gazeta ta, ta pojawiła, co wtedy tego dyrektora.
Dobra, Róża, masz tutaj zapasy jedzenia.
Czekaj.
Już musisz tutaj zostać. Mam, mam to gdzieś. Słuchaj, nie, ja muszę, pokonam tego demona.
Ale gdzie ty idziesz?
Pokonam tego demona. Ta nauczycielka miała uczulenie na czekoladę.
Ale szybko, lepiej, lepiej, mam na, szybko, szybko przyjść, proszę cię, bo jak ten dom się tu pojawi.
On, on nie może się tutaj pojawić. Tutaj są specjalne zabezpieczenia.
Dobra, to pa! Trzymam kciuki!
Dobra, pa, pa, pa Róża. Dobra, tutaj muszę połączyć tą czekoladę z tym czymś. Ona miała uczulenie, to nie powinno zadziałać na demony, ale to coś... Um, um, um.
Em, dobra, mam nadzieję, że ten demon się pojawi. Teraz mam wszystko uszykowane. Czekam na niego, na sta- nie wiem, nie, nie, bo tutaj może jakimś cudem nie dostanie się do róży, ale nie chcę ryzykować. Dobra. Dobra, ta, y, muszę, na pewno muszę tutaj stać, tak. Dobra, zawalczę z tym demonem tutaj na lotnisku. <clears throat> To będzie... Będę musiał po prostu go pokonać. To będzie ostateczna walka, na pewno. Czekam na tego demona, aż tutaj przyjdzie. Pewnie to długo potrwa, żeby go pokonać, ale... Poczekam, aż przyjdzie. Chyba wiem, jak go pokonać.
Przyjdę do ciebie.
Dobra. On powinien tylko się zranić. On, on, w, w, to wyłączę mu moc znikania. Nie będzie mógł zniknąć, nawet jeśli coś go... Choć nie wiem. On tam jest. Dobra, zawalczę z nim. A masz walkę! Walą, walą, walnięte! Walnięte demon.
Czy ty chcesz mnie odnaleźć?
Bijecie, bijecie! Dobra, on chyba, chyba teraz... Dobra, chwytam go!
Że nigdy, nigdy nie odnajdziesz nauczycielki.
Wiem, że ona nie żyje! Słuchaj to! Ona nie żyje!
Czy to jestem ja? Czy to jest ktoś inny?
<clears throat>
Nigdy jej tego
Uderzam cię! Nie możesz się przenieść!
odnajdziesz.
Słuchaj, teraz się nie przeniesiesz. A tutaj jest kościół, który ciebie pokona! Puuu, to już cię pokona na zawsze! Tak, pokonałem ją na zawsze. To, to już jest koniec, chyba. Dobra. Dobra, ucie uciekam stąd. Chyba ucieknę z Brookhaven. Dobra, biegnę na lotnisko. Widzowie, jeśli podobała wam się ta seria, to zostawcie suba i lajka. To już był ostatni odcinek tej serii. No, dla m-, na razie, no, dobra była ta seria, więc no, zobacz, zobaczycie, czekajcie na następne serię.